Do celu zostało nam jakieś dwa i pół kilometra, ale już jesteśmy tacy zmęczeni, zrobiliśmy sobie przerwę na popas, także szybki liofil, kabanosik, herbatka i ciśniemy na dół. Nasza szybka ścieżka niestety zmienia się w coś takiego. Ślisko?
No, lepiej się trzymać rękami.
Kurwa, ja zrobię to na jedną rękę albo w ogóle, albo w ogóle bez ręki.
Wolę się trzymać tych skał, powiem ci.
Dobra, z jedną ręką poszło. Ale było ciepło. Ciepło, ciepło było. Pytanie, czy zaraz nie będziemy musieli tędy wracać.
Wiesz co jest, można trzymać się
O, fajnie, czyli, czyli to jest taka via ferrata prawie.
kurwa, jak, jak na giwą wejście.
Tak. To dawaj. Czyli dalej może będzie szlak.
Tylko kurwa, dlaczego w górę to idzie?
Jest. No po to, żeby potem zejść w dół. No nic nie pytaj.
Dobra, idziemy.
A psy czekają na nas tam już od dwóch minut. Ach. Dobra.
No idź.
No, dawaj, dawaj. Idziemy. Kurde. Ja tu się z tym plecakiem swoim nie mieszczę. Zobaczcie. O, może tak będzie lepiej właśnie. Lepiej widać. Dobra.
No tak prosto pokazuję. A, bo my teraz, teraz jesteśmy w tym miejscu, gdzie odwrót robiliśmy, wiesz? Gdzieś tam z góry ta ścieżka szła. Pewnie o gdzieś stamtąd byśmy tu doszli, tylko było mega pionowo. Więc stwierdziliśmy, że lepiej pójść pół, półtora kilometra obwodnicą, niż cisnąć po takich właśnie wyrypach. A niestety do punktu docelowego jeszcze z dwa kilometry albo i lepiej. A w takim tempie to z półtorej godzinki. Tak to może iść mniej więcej. Już zerkam, czekaj. Tak, idzie to w lewo.
Ale tak mniej więcej.
Yy, no tak, dobrze, dobrze idziesz. Tak, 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 tam, tam, tam. Wiesz co, byliśmy sto pięćdziesiąt metrów stąd.
<laughs>
Wtedy.
Kurwa, no jest tutaj hardcore.
No bo to jest do tego samego szlaku dochodzimy, co wtedy szliśmy.
O nie. Chyba że stopniowo w dół schodzić, bo tak iść trawersem.
No ale lepiej, lepiej szlakiem iść, wiesz?
Tylko wiesz co, tutaj jeszcze nie wiadomo, jak ten szlak idzie.
No ja mam go na mapie, więc się trzymajmy go. Idziesz prosto.
No, tylko tu prosto. Jest przejście, nie trzeba. Czy nie trzeba tylko kawałek górą pójść.
No można kawałek, jak jest tam jakiś kawałek, wiesz, płaskiego, to trzymaj się go. Już go słychać, ale jeszcze nie widać. <clears throat> Jest, oto i on. Dawaj, chłopie, bo ci samolot odleci. <laughs>
<laughs> No jest motywacja, nie?
No. Łukasz proponował, żeby całą noc iść, tylko nie wiemy, jak to Lenie przetłumaczyć. Także liczymy po cichu, że do, do rana jakoś... Yy...
Chciałem sobie wysypał trochę z tych ziemi.
Ja przed chwilą to robiłem, wiązałem sznurówki, także działaj. Mamy teraz troszeczkę równiejszego terenu, ale hardcore niezły, co? Przez róże.
No, powiem ci, że nigdy tak nie.
No ja, ta, ja takiego czegoś to też aż tak, aż tak w takie chaszcze się nie zapuściłem.
Czuję się jak w jakiejś kurwa dżungli amazońskiej.
Tak, tak. O, pieski przyszły. Pieski przyszły.
Tak, powiedz, jest zabawa. Fajnie się chodzi. Powiedz, a czemu ci panowie się tak ślizgają? My tak ładnie chodzimy, a oni jacyś tacy niezdarni. <laughs> Dobra, ruszam powoli, dobra?
No idź, idź.
Wydaje się, że udało nam się szlak odnaleźć. Łukasz już tam idzie. Zrobiliśmy większe odstępy w razie, gdyby, wiecie, ktoś coś strącił lub sam spadał, żeby nie strącił drugiego. Trzeba minimalizować ryzyko, wiecie, poszkodowanych. No dobra. Przeszliśmy przez rzekę. Jesteśmy po drugiej stronie góry. Dokładnie o stamtąd gdzieś żeśmy schodzili w dół po tych chaszczach. Łukasz, pokaż rękę.
Ja już.
Cała, cała poharatana. Czekaj.
Jak po pró- próbie samobójczej.
O, widać. Ja się trochę nożem, wiecie, broniłem. Tak trochę średnio w dobrym kierunku idziemy. Ale chodźmy, psy prowadzą.
Ale ścieżka ma, coś mamy.
To musi być dobrze. No dokładnie, jest jakaś ścieżka. A propos tego, że psy prowadzą, to zobaczcie. Leniuszek po prostu czeka na nas, prawda, Lencia? Tak, powiedz, czekam na was, bo tak się ślimaczycie. Na szczęście jesteśmy wyspani, wypoczęci, więc mamy siłę brnąć dalej. Mamy też po litrze wody, a pieski wskakują do każdego rowu, który jest. Także raczej im wody nie brakuje, bo bardzo dużo sikają. Więc wszystko pod kontrolą. Ja mam jeszcze zapas jednego liofila, w razie jakbyśmy mieli tu spędzić noc. Czego Łukasz by nie chciał, bo ma samolot o ósmej rano. Łukasz, masz jakieś żarcie?
W sensie? Na...
No jedz... Co?
Na... Na co?
A, Łukasz ma dwie kiełbasy jeszcze, to damy radę.
Nie no, kabanosy są, kiełbasy.
Oj, i, i kabanosy ma.
Koszulka.
Dobra, będzie dobrze. Nie zginiemy. Znaczy możemy się zgubić, ale, ale nie, nie pomrzemy z głodu. Dobra, słuchajcie. Jako że już czujemy się bezpieczni, widzimy morze. Do miejsca, w którym zostawię Łukasza i pieski, zostało jeszcze jakieś tysiąc dwieście metrów, więc możemy już się czuć bezpieczni. Zostawię ich dlatego, że będę musiał podreptać na lekko bez bagaży po auto. Wrócę tu i zrobimy sobie relaks w końcu. Drineczki, grill i te sprawy, tego już nie będę dla was nagrywał. To takie nasze prywatne. Co było w Hiszpanii, niech zostaje w Hiszpanii, nie? A przygoda jak przygoda, sami widzieliście. Miało być sześć i pół kilometra, dziś wyszło czternaście. No cóż, nie wiem jeszcze ile mam do auta, pewnie też coś koło dwunastu, trzynastu, ale jakoś tam się doczłapię. Mam nadzieję. Bo aż tak szalony nie jestem, żeby taksówkę zamawiać.
A tak wygląda widok, z jakim idziemy od kilku minut. A idziemy takim szlaczkiem, bardzo, bardzo starą drogą. Widać, że coś tu kiedyś było, ale musiało to być kilka dekad temu. Na szczęście został szlak, którym da się przejść i ciśniemy. A miejsce, na którym mamy dzisiaj zamiar biwakować, znaleźliśmy w apce oczywiście Park for Night. Zostawię Wam miejsce, link do niego w opisie. Zobaczycie, zobaczę tylko, czy w ogóle uda mi się wjechać z tym moim potworem, bowiem w opisie miejscówki jest, że tylko dla pojazdów cztery na cztery. Natomiast nie chce mi się w to wierzyć. Zobaczymy. I tak to wygląda, słuchajcie. Zapierniczam po auto, dwadzieścia pięć procent drogi za mną. To tak to wygląda, zobaczcie. Trasa, wzdłuż której idę. Trzymam, trzymam tempo sześć kilometrów na godzinę. Daję radę. Ciekawe, czy tak do końca utrzymam. Ruch jest niewielki. Na stopa raczej nie ma szans. Zresztą nie chcę. Chcę się sprawdzić, chcę się przejść, spalić kupę kalorii, bo wczoraj i przedwczoraj strasznie dużo żarłem wieczorami. Wiecie, jakieś sery, wina, bagietki. Nosiliśmy to wszystko. Trzeba było to wszystko zeżreć. No i dlatego wyszło jak wyszło, że dzisiaj potrzebuję to spalić po prostu. Oczywiście dzisiaj też będzie pierniczane, jakby mogło być inaczej. W końcu Tomasz, przepraszam, Łukasz dzisiaj wylatuje, jutro znaczy rano. Dzisiaj jest jego ostatnia noc z nami. No więc co, imprezka. A z wami się już żegnam, bo za chwilę będę tak dyszał, że nie dam rady nic z siebie wykrztusić. Więc dziś, podsumowując dzień, dwadzieścia siedem kilometrów, z czego większość z plecakiem. W terenie takim, że ho, ho. I tyle, no. Trzy dni fajnie spędzone. Mam nadzieję, że ktoś jeszcze mnie tutaj w Hiszpanii odwiedzi i razem przeżyjemy coś równie ciekawego. Z wami się już żegnam. Trzymajcie się. Strzała. Do następnego.